Zakończyła się przebudowa drogi powiatowej ulicy Stoczniowców Gdańskich w Międzyrzeczu. 19 listopada oficjalnego otwarcia dokonali członkowie zarządu powiatu ze starostą Bogusławem Zaborowskim, radni powiatu, wykonawca inwestycji, dyrektor i pracownicy zarządu dróg powiatowych oraz sekretarz powiatu.
To jest taka specyficzna droga, bo to jest droga wewnątrz miasta, nie? Ale ta droga łączy drogę powiatową z drogą wojewódzką. Także przez tą drogę połączenie, czy omijamy część miasta. Lepiej skomunikowane te dwie drogi powodują to lepszy przepływ samochodów, przepływ towarów, wszystkiego, co po tej drodze się porusza. Nie? Nie mówiąc o tym, że ta droga również komunikuje nam szpital, który jest bardzo ważny, żeby do niego jak najszybciej można było dojechać.
W ramach przebudowy, kompleksowej przebudowy ulicy Stoczniowców przebudowaliśmy jezdnie, chodniki, zjazdy, istniejące miejsca parkingowe, wykonaliśmy dodatkowe miejsca parkingowe, a przede wszystkim wzmocniliśmy konstrukcję nawierzchni i wyposażyliśmy jezdnię w kanalizację burzową, przez co zlikwidowaliśmy, co zresztą widać przy aktualnej pogodzie, istniejące dotychczas zastoiska wody, które nie podnosiły komfortu życia mieszkańcom, przede wszystkim pieszym, którzy chodzili tu w sąsiedztwie jezdni i byli ochlapywani przez szybko przejeżdżające pojazdy wodą.
Jesteśmy mieszkańcami od 45 lat w Międzyrzeczu. Czujemy się mieszkańcami i bardzo się cieszymy, że mogliśmy wykonać następną inwestycję po ulicy Marcinkowskiego, którą też w tym roku oddaliśmy, no, dla mieszkańców Międzyrzecza. Myślę, że nie byliśmy uciążliwi, bo kończymy inwestycję prawie pół roku przed czasem, to jest 5 miesięcy przed terminem zakończenia. Także no, cieszymy się chyba wszyscy, że możemy oddać. Trochę było utrudnień z racji prac archeologicznych, ale współpraca była bardzo dobra, więc myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Wszelkie przebudowy podnoszą komfort życia mieszkańców, podnoszą bezpieczeństwo, w ogóle korzystanie z pasa drogowego, bo głodem wszystkich miejscowości, wszystkich terenów zurbanizowanych jest brak miejsc postojowych, więc wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, staramy się wykorzystać wolną przestrzeń, wolny pas drogowy z zachowaniem istniejącej zieleni. Nie zawsze się to udaje, ale przede wszystkim staramy się, jeżeli jest istniejący drzewostan i zakres przebudowy na to pozwala, pozostawić istniejące drzewa i wybudować możliwie maksymalną liczbę dodatkowych miejsc postojowych. Przede wszystkim droga, poza tym, że jest równa, jest szersza, po obu stronach pojawiły się chodniki, zjazdy. No, tak jak powiedziałem, przede wszystkim bezpieczeństwo i komfort użytkowników, zarówno tych, którzy jeżdżą samochodami, ale również też pieszych i tych, którzy korzystają z rowerów, hulajnog i tak dalej.
Przebudowa kosztowała prawie 3 miliony złotych i była finansowana zarówno z budżetu powiatowego, jak i z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To kolejna inwestycja drogowa w powiecie zakończona w tym roku, która poprawi zarówno komfort, jak i bezpieczeństwo kierowców i pieszych.